So what happened? Did Garrett arrest you?
Yeah, after I came to, the bastard had clocked me with his Colt.
And the kid surrendered?
When he realized there was no getting out of there alive.
So they locked you up in Lincoln?
Indeed they did. Sentenced me to hang right along with the kid.
Wam wszystkim tutaj Ozit, a to jest
It's important to know that I was only riding with Billy so I could find the bastard I was after.
Call of Juarez. I jesteśmy w celi
He was with John Kinney's gang, and they were sworn enemies of Billy's regulators.
więziennej i trafiliśmy tutaj
Why were you after him?
I owed that son of a bitch a bullet for what he had done to me and mine.
to z Billym Kidem.
Instead, all I got for myself was a goddamn death sentence.
I teraz pytanie, czy jakoś się stąd wydostaniemy, czy całą misję będziemy tu siedzieć? O, strzały.
Luckily, it was right around then that I heard Billy make his move.
Billy Kid.
He shot Jim Bell and a few other guards as he made his getaway. Later, they wrote that some lady friend planted a pistol for him in the privy.
Okej, nie wiem, Billy, wydostań nas.
What the papers didn't say is that Billy helped me escape, too.
Jakoś. O, klucze lecą. Dobra, zbierzmy klucze, otwórzmy drzwi.
My first order of business was finding a firearm.
I po co ja tu weszłem?
Luckily, I located Deputy Bob Ollinger's mean-ass shotgun.
Shotguna jakiegoś namierzyliśmy. Głośna jak grzmot. Wyrywa z butów strzelba Boba Ollingera. Dobra. Okej, dobra. Jak będziemy mieli tą broń, to jak najbardziej dobrze.
I saw Billy through the window, and he yelled that I should take to the rooftops to make my escape.
O, Billy Kid. Tylko czy będzie miał nas gdzieś, czy nam pomoże?
So I did.
Okej.
Anybody see Billy? Son of a bitch shot Jim Bell!
Czekajcie, tylko coś w ustawieniach sprawdzę. Pomoc i opcje. Okej, już wróciłem.
It could blow a man clear off his feet.
Chciałem zobaczyć właśnie o to, czym się zmienia broń.
You hardly had to aim the damn thing.
Dobra, już wiem.
The kid's escape raised a huge ruckus.
No, naładuj tą amunicję, chociaż jej mamy mało.
Guards were everywhere looking for him.
Zbierz może od nich.
Can't let the kid get away.
Ja myślę, że będziemy używać tych dwóch. To będzie <clears throat> najlepsza opcja w tej chwili. Wolny wystrzelić. Słyszę jakieś krzyki kobiety, ale tu mamy na dach. Dobra, skoczmy na ten dach. Choć czy tu będą przeciwnicy, już strzelałem.
I had to jump from roof to roof like a damn alley cat. I followed the planks where I could, but some of that wood was slippery as hell.
Tam na dole.
The whole town was up in arms.
Nie, nie trafię.
And suddenly, I was a fugitive.
Nie, prawie bym spadł. Dobra, przechodzimy na następne dachy.
Garrett's gonna kick our ass!
Coś strzelby, mam strasznie mało amunicji.
Gotta be around here somewhere.
Kółko, cel misji. Użyj dachów do ucieczki, dobra.
Billy broke out of jail.
Nie będziemy się nimi... Nie, spadłem z dachu. Nie wierzę, nie wierzę. Po prostu. Nie wierzę. Dobra, ale odrodziliśmy się niedaleko. Dobra, strzelają tam do mnie. Do dachu. Deski lecą akurat mi pod nogi. Podejrzane, ale to są gry. Q nie mam chyba całego naładowanego. Potem te slow motion wykorzystam, jak będzie ich naprawdę dużo.
So that bastard you were after, what did he do? He did me and my family a grievous harm. But I knew if I was ever going to find him, I would need to get my ever-loving ass out of there.
No i znajdziemy go. Zrobimy pojedynek, w którym my wygramy. No i będzie po nim.
I tried to be stealthy and sneak my way past.
Nie wiem, którędy zejść. Tędy chyba będzie najbezpieczniej.
You! But hell if they weren't all waiting for me. Apparently, some of them thought I was Billy.
Tam jest jakaś skrzynka, co to jest?
You hooligans can go to hell.
O, mam cały magazynek.
We're gonna be in deep shit when Pat gets back.
<laughs> No nie, nawet nie trafię z tak blisko. Cofaj, cofaj, cofaj.
Gdzie teraz? Naprawdę jak tutaj nie widzę. Chcę jakoś tak od boku chyba tutaj. Albo po prostu wziąć
See, me and the kid shared a certain similarity in build and coloring. I was just glad I had Deputy Bob's mean-ass shotgun.
nowy poziom U. Dobra, dodamy sobie, ja myślę, że tutaj do łowcy.
Come out, you yellow bastard!
Nie, ja się zdecyduję na dwa rewolwery, bo... Dobra, headshot.
Put down your weapon!
Dobra. Tego jakoś też zdjęliśmy. Amunicja, amunicja.
You won't get away with this! Shut your headstone!
There's children here.
So much lead was whizzing by my head, it was like everyone in Lincoln wanted to put me in the ground. I knew I needed to find a horse.
Dobra, jakoś to wyszło. Oj, tutaj jest jeszcze jeden z boku.
Though I never did have a great fondness for those four-legged grass eaters. Smelly, sweaty, ungrateful beasts.
Przeładujmy sobie rewolwery. Dobra, mamy naładowane Q.
We prize them too high, if you ask me.
I niedługo chyba będziemy mogli to już wykorzystać. Tutaj mogę w beczkę uderzyć.
I don't get paid enough for this.
Dobra, za kurę są punkty.
Threaten the lives of innocent people.
Zabierz sekret. Przebij się przez miasto. A gdzie jest to miasto? Czyli w tamtą stronę iść. Okej, tylko zbiorę od nich amunicję. Jak przez to miasto przejść? Dobra, drabinę widzę. Użyjmy jej. I wspinaj się.
That town's going to hell in a handbasket.
Nie wiem, jakoś bokiem da się tu przejść, czy za bardzo nie ogarniam. Czy tędy będzie jakieś przejście?
But where was the kid while you were busy getting shot at?
Gone. And that's when it occurred to me why Billy set me free.
Dobra, uniknęliśmy amunicji i dobra, headshot. Za drugim razem mamy przejść.
So I could be a hapless decoy and draw attention while he snuck out of town.
Jakiś koleś z tarczą.
Tak.
I knew if I made it out of there in one piece, no one would put a price on my head.
Strzeliśmy akurat mu w tą dziurę,
Because everybody in Lincoln would be dead?
którą miał na widok.
No, because they all thought I was Billy, and all that blame would fall on him.
Chyba wbijam tam skill.
Meanwhile, Deputy Bob Ollinger was organizing a posse to put me down. He was already a mean son of a bitch, but he was doubly pissed that I stole his mean-ass shotgun.
Dobra, nie, trzeba kryć. Nie, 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 za blisko ich podszedłem. Za blisko. Bardziej tak po bokach trzeba. Co tutaj jest? Jakieś butelki? 3 punkty dostałem, ale to według mnie nie opłaca się marnować amunicji. Coś mu tam. Obejdźmy ich jakoś tak. Okej. Dobra, teraz jakoś mi te headshoty idą, bo wcześniej to lamiłem. I to nieźle, nie mówię, że teraz jakoś dobrze gram, ale na pewno lepiej mi idzie. Ja może dlatego, że zmieniłem tą podkładkę pod myszkę na lepszą. Możliwe, możliwe. Cały czas mi Q, aby... O Boże, nie no. Po co mi to? Ja myślałem, że Q dadzą mi jakąś nową opcję, a nie tryb koncentracji. Obejmę to. Da się wziąć tą tarczę, czy to nie jest tarcza? Nie wiem. To jest jakaś blacha. Okej, wróciłem. Dobra, między oczy. Teraz by mi się tutaj tryb koncentracji przydał.
Możemy się zbytnio wychylać, bo od razu, więc... Dobra, tu 300 do przodu podejdźmy. Kto to był?
We're gonna be in deep shit when Pat gets back.
No, strzał w stopę, no. Zabija. To był tak zwany śmiertelny pocisk. No nie no.
Finally, I found what I was looking for.
Już. Skończyło się ich.
The stables on the edge of town.
Zobaczmy, czy mamy jakieś nowe ulepszenia. Ha, bo tutaj PD. Następny poziom 25 PD. Dobra, to jeszcze trochę
I guess Billy saved your ass, taking out Bob Ollinger the way he did.
w trakcie ucieczki, no.
Billy didn't kill Bob.
Well, sure he did.
Jak to nie zabił?
He dispatched him right after he shot Deputy Bell.
No, sir. Because Bob came right up behind me, angry as hell that Billy had lit out. "Hello, Bob," I said. "I think you better let me go." And he says, "I don't think so, boy. Not with my shotgun." So we stood there in the middle of the street, eyeball to eyeball.
Pojedynek? Uuu. O co chodzi z szybkością? Tego chyba wcześniej nie było.
He intended to kill me, and I knew I had no choice but to defend myself.
Kurde, skupiać się i to A i D to nie jest zbyt łatwa sprawa. No co? Nie, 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 nie tą drogą, Ozit. Nie tą drogą. Ja na tej szybkości się nie mogę skupić, bo albo na jednym, albo na drugim. Okej, próbujemy już po raz trzeci.
Tak!
Some say I fought unfairly, but they weren't the ones looking him in the eye that day.
Zabiłem cię. Niehonorowo, ale cię zabiłem. Tak.
Pat Garrett gunned down Billy 3 months later, so his escape was all for naught anyway.
Jesteśmy PD. Między oczy, pojedynek. Okruchy prawdy. Dobra, kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Chociaż co tu może się podobać? Ja, który ma słabą celność. Naprawdę pod tą celnością muszę trochę popracować. Mam nadzieję, że trzeci odcinek będzie jeszcze lepszy niż ten. A na razie komentujcie, subskrybujcie i dawajcie łapki w górę. Trzymajcie się, cześć.